Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku Eleonora Akwitańska, czyli nowy dowódca kawalerii. No i właśnie, czy to jest spełnienie marzeń tych graczy, którzy specyficznie zajmują się kawalerią? Witam, Snow z tej strony. No i dzisiaj spojrzymy sobie na Eleonorę, popatrzymy sobie na jej statystyki, na jej umiejętności. To są już wszystko rzeczy takie oficjalne. Już tak naprawdę dawno nie było jakichś takich przecieków, które byłyby wcześniej. Raczej dostajemy wszystko oficjalnie, więc możemy mówić tutaj na 100%. No i spoko, fajnie. Wydaje mi się, że tempo wypuszczania tego wszystkiego jest całkiem niezłe, jak na ten moment. No ale zobaczmy sobie. Tutaj widzimy grafikę. Całkiem nieźle to wygląda, fajnie to tło, wszystko ładnie porobione, także spoko. No i tutaj <laughs> jeszcze wyczytałem, nie będę tutaj dawał historii, tak? Jest to jakaś francuska tam królowa, co ciekawe, zmarła 1 kwietnia, więc no cóż, jeszcze jest szansa taka, że to jakieś jest prima aprilis, ale raczej bym na to nie liczył. Spójrzmy na jej umiejętności i najpierw sobie o nich powiedzmy. Będzie tutaj też odnośnik do takiego podsumowania mojego, co ja ogólnie myślę o tym dowódcy, ale nie będę może wyprzedzał faktów, żeby nie było takie masło maślane, że najpierw tutaj opowiadam, później tu, więc zajmijmy się nagle, przepraszam, nie nagle, tylko najpierw tymi właśnie umiejętnościami, które tutaj są. No i pierwsza umiejętność, która jest, myślę, że to już był dla wielu graczy kawalerii taki powiedzmy trochę strzał, no bo nie ma tutaj po raz kolejny, jeśli chodzi o kawalerię, nie ma tutaj obrażeń obszarowych. I myślę, że to już naprawdę bardzo dużą liczbę graczy boli, że mamy tutaj obrażenia tylko na jeden cel. No niby ktoś powie z drugiej strony, ale to jest przecież dowódca do garnizonu, to może nie aż takie ważne, może go sparujemy z kimś innym, ale szczerze wam powiem, że no jest już Jan Žižka, który jest całkiem niezły w garnizonie i tutaj miałem nadzieję, że to będzie jakaś taka fajna para do Jana Žižki, a wydaje mi się, że szczerze wcale niekoniecznie, nie widzę tutaj jakiejś wielkiej synergii między Eleonorą i właśnie Janem Žižką. Te obrażenia też nie robią szału, bo to są obrażenia o wysokości 2300. I tutaj też to będzie miało wpływ na to, czy w ogóle używać na przykład takiego dowódcę do walki w polu. Oprócz tego mamy informację, że przez następne 3 sekundy ten dowódca, jego jednostki będzie otrzymywał 10% mniej obrażeń od umiejętności. Szczerze, nie jest to nic takiego wow, nie jest to nic nadzwyczajnego, co w ogóle wow, co to za niesamowite rzeczy. Jeżeli chcielibyśmy sobie porównać innych dowódców, jeśli chodzi o garnizon, to nawet te obrażenia nie są jakieś niesamowite i myślę, że tutaj też ma to dosyć duży wpływ na to, Jak patrzymy na tego dowódcę, bo zobaczcie, Jan Žižka przy ekspertyzie zadaje tak naprawdę obrażenia o wysokości 2700. To już jest dużo starszy dowódca i zadaje koniec końców większe obrażenia. Ba, nawet ten, jeżeli byśmy sobie wzięli, bo czekajcie, czy ja tutaj wziąłem kawalerię, ale weźmy sobie tutaj garnizon, nawet ten, co niedawno wyszedł, Łapu Capu, który też nie jest zbyt popularny, zobaczcie, on ma obrażenia jeszcze dodatkowe na zmobilizowaną armię, tutaj też ma 2300, tylko kurczę, to są obszarowe jeszcze 5 pobliskim wrogom, więc to jest zupełnie inna bajka i wydaje mi się, że te obrażenia, wydaje mi się, że Flawiusz też ma coś tak naprawdę koło tego, to też już wiecie, Flawiusz to już jest starszy dowódca, więc koniec końców nie rozumiem, dlaczego te obrażenia są takie niskie. Myślę, że tutaj miałoby to większy sens, gdyby te obrażenia były wyższe, to znaczy dowiemy się trochę później, dlaczego tak może być, ale szczerze, no nie wiem, ja jakoś tutaj nie widzę tej mega mocy, ale jeszcze oczywiście mogę się mylić, więc zobaczymy. Warto też poczytać kolejne umiejętności, bo myślę, że trochę jednak wytłumaczenia w tym, dlaczego tak jest, będziemy mieli później. Okej, kolejna umiejętność, którą tutaj mamy, no to mamy 20% ataku i oprócz tego mamy 15% kontrataku. I okej, no dobra, mamy tutaj statystyki, ale szczerze te statystyki nie są znowu jakieś wow. To nie jest coś takiego, o kurczę, ale dużo ataku albo tam kontratak. Kontratak jest całkiem niezły, jeśli chodzi o garnizon. Natomiast jeśli chodzi o atak, garnizon nie jest taki ważny w garnizonie. Myślę, że tutaj dużo bardziej by się przydała obrona albo, wiecie, statystyka życia. Więc to są statystyki, ani nie są zbyt wysokie, ani nie są jakieś zbyt super takie, które by były ważne w garnizonie, więc coś tutaj jest, ale cała ta umiejętność szczerze na tym poziomie, na którym teraz jest Rise of Kingdoms, nie robi dla mnie absolutnie szału. Kolejna umiejętność trzecia i tutaj już w końcu zaczyna się robić coś ciekawszego. Mamy obronę, ale też 15%, wydaje mi się, że to jest nic ciekawego. I kolejna informacja, że kiedy tego dowódcę używamy jako dowódcę garnizonu, to jest 10% szans na użycie aktywnej umiejętności, bo to jest aktywna umiejętność tutaj, że użyjemy jej jeszcze raz. Coś takiego, co kojarzycie, jeśli chodzi o Joannę d'Arc, tylko wiecie, Joanna d'Arc ma tak naprawdę 100% szans na to, że uderzy swoją umiejętnością jeszcze raz. A to jest bardzo, ale to bardzo duża różnica. Poza tym aktywna umiejętność Joanny d'Arc to są też obrażenia obszarowe. Tutaj jest to tylko w garnizonie, co tego nawet w polu nie będzie można wykorzystać. Jest to tylko w garnizonie i jest to 10% szans, czyli wygląda to tak, że walczycie, walczycie, no jest 10% szans, że uderzycie. Powiedzmy, że udaje wam się gdzieś tam przy tym pierwszym cyklu użyć tej aktywnej umiejętności jeszcze raz, to później jest ten cooldown, taka przerwa 10-sekundowa, gdzie nie ma opcji, że użyjecie tej umiejętności i później po tych 10 Sekundach znowu macie 10% szans. W praktyce takie umiejętności wyglądają w ten sposób, że może Wam się udać, nie wiem, jeżeli rzucicie taką umiejętność raz na 13 sekund, to jest naprawdę super, ale może być raz na 20, raz na 25 rund, więc wydaje mi się, że nie jest to jakieś takie ola Boga znowu. I szczerze myślę, że chociaż trochę by odetchnęli gracze kawalerii, gdyby to też było dostępne w polu, a to jest tylko i wyłącznie w garnizonie, więc z tej umiejętności skorzystamy tyle co 15% obrony, co też niczego nam tutaj wielkiego nie daje, a ta druga część umiejętności jest bezużyteczna, jeśli nie będziemy używać właśnie Elinory w garnizonie. Czwarta umiejętność, która jest dosyć skomplikowana, ale też, no nie powiem, ona wydaje mi się, że akurat może być dosyć dobra, tylko trzeba ją też odczytywać dobrze, bo tutaj jest naprawdę dużo napisane w jednym miejscu. Na pewno bardzo łatwo jest odczytać to, że będziemy mieli 10% więcej obrażeń. 10% więcej obrażeń cały czas, no bo to jest tutaj nie ma żadnych, jakby, że to jest na kilka sekund czy coś w tym stylu, nie. 10% więcej obrażeń to oczywiście jest bardzo dobra rzecz. Oprócz tego, i tutaj też ważne, że znowu kiedy jest w garnizonie, więc zobaczcie, trzecia umiejętność, kiedy jest w garnizonie, czwarta umiejętność, kiedy jest w garnizonie, już to wiele nam będzie mówiło o tym, jak ona będzie dobra w polu, ale dobra, popatrzmy na to, co tam tak naprawdę jeszcze jest napisane, czyli przez 3 sekundy po tym, jak będzie rzucona aktywna umiejętność, i ja to rozumiem w sumie tak, że kiedy jakakolwiek aktywna umiejętność zostanie rzucona, więc koniec końców to nie jest tylko 3 sekundy, bo wiecie, jest aktywna umiejętność pierwszego dowódcy, jedna sekunda, druga, drugi dowódca rzuca aktywną umiejętność i znowu mamy te 3 sekundy, więc w sumie to jest 5 sekund i w sumie to jest dosyć długo. I w tym czasie jeszcze jest bonusowe wszystkie obrażenia tutaj mamy o wysokości 5% dla niej i jeszcze jednostek, które są dookoła. No i to też znowu to by było spoko, jak to by też działało w polu, ale mamy tutaj informację, że to jest tylko w garnizonie, więc wiecie, w garnizonie bardzo często się bronimy w ten sposób, że rywal ma dominację w polu. Jeżeli nie ma tej dominacji w polu, to tak naprawdę bardzo ciężko wygrać garnizon. Więc rzadko będzie tak, że tam w ogóle są jakieś wielce armie. Często jest tak, że rzeczywiście okrążamy te rally, no nie mówię, że nic tam nie będzie, szczególnie no jeżeli jesteśmy tam na pasie, to też nam to pomoże, ale w jakim stopniu ciężko powiedzieć. No tak czy inaczej to też dotyczy jakby tej umiejętności samej Elinory i jej garnizonu, więc tutaj możemy sobie liczyć, że przez długi czas będziemy mieli 15% większe obrażenia. I co ciekawe, jeszcze do tego się nakłada kolejny efekt, więc jeżeli rzeczywiście znajdą się w tym promieniu te nasze jednostki, dzięki którym które będą zadawały większe obrażenia, to jeszcze dostaniemy dodatkowy bonus za każdy marsz, który zostanie obdarzony tym dodatkowym efektem. Elinora będzie zadawała jeszcze 5% większe obrażenia, czyli jak sobie to dodamy wszystko, to mamy 10% na stałe i opcję 5 albo jeszcze 10%, czyli maksymalnie 20% mielibyśmy wtedy większe obrażenia, jeżeli są blisko te nasze sojusznicze jakieś jednostki. Myślę, że to szczególnie kiedy byśmy bronili jakiegoś pasu, czyli bramy, no to wtedy jest rzeczywiście, wtedy zawsze mamy te jednostki sojusznicze gdzieś tam w obrębie, mimo że one często w ogóle nie walczą, ale są i ten bonus wtedy byśmy dostali i wydaje mi się, że wtedy możemy liczyć na te 20%. Czy to jest jakiś olbrzymi game changer? Nie jestem pewny, nie do końca mi się to wydaje. Są to na pewno większe obrażenia. Może to rzeczywiście jest game changer, a ja tego po prostu nie widzę i nie doceniam, że te wszystkie obrażenia będą robiły robotę. Brakuje mi tutaj czegoś innego, a nawet ciężko powiedzieć dokładnie czego. No i dochodzimy do ekspertyzy. W ekspertyzie mamy 5% mniejsze obrażenia, spoko, ale znowu 5% nic takiego nadzwyczajnego i 10% większe obrażenia od umiejętności. No i to jest tyle. Moim zdaniem ekspertyza jest to dosyć cienka. Te procenty przede wszystkim do mnie jakoś specjalnie nie przemawiają i ciężko mi sobie wyobrazić, żeby to była naprawdę jakaś ogromna zmiana. Szczerze, jak patrzę sobie na tą dowódcę, to naprawdę sobie tak myślę, że niektórzy tutaj ludzie z supportu Rise of Kingdoms nasłuchali się wielu nieciekawych słów na temat swoich matek i w ogóle jest to dla nich ciężki czas. Najlepszy komentarz, jaki słyszałem do tej pory, to było gdzieś tam na Facebooku, ktoś napisał epic or legendary, czyli czy to jest dowódca epicki czy legendarny. No oczywiście jest to prześmiewczo zadane pytanie, ale rzeczywiście wydaje się, że to jest dowódca dosyć słaby. To nie jest tylko moje zdanie, ale też słuchałem wiele osób, które się wypowiada. U nas dowódcy, przepraszam, dowódcy, gracze, którzy skupiają się gdzieś tam na kawalerii, też są, no nie powiem, załamani, sfrustrowani. Mieli naprawdę nadzieję na to, że ten nowy dowódca kawalerii będzie lepszy, w sensie, że oboje będą lepsi. Tego Belisariusza jeszcze nie jestem tak bardzo pewny, natomiast Elinora nie wygląda w ogóle ciekawie, tak na pierwszy rzut oka. Tak jak mówię, może ja się nie znam, może ona jeszcze coś tam pokaże, może te umiejętności są lepsze niż nam się wszystkim wydaje, czy tam większości się wydaje, ale dla mnie to absolutnie nie przemawia. Przede wszystkim smutne dla wszystkich graczy, którzy grają kawalerią, jest to, że nie ma tutaj obrażeń obszarowych. Teraz od razu mówię, dlaczego to jest smutne, bo jeszcze w takim mniejszym królestwie jak nasze, to pół biedy, to takim marszem, gdzie my naprawdę widzimy, czym sterujemy, kogo atakujemy, że można grać na przykład, dużo jest osób, które tak grają kawalerią, że grają na przykład tylko kawalerię, powiedzmy 3-4 marsze, tylko kawaleria I taka akcja dojazdowa, podjazd, odjazd, podjazd, odjazd. Grają bardzo na tej szybkości. Natomiast tutaj Elinora nie ma nawet dodatku do szybkości, więc na tym sobie też nie pogramy. No ale powiedzmy, że kawaleria tak czy inaczej jest szybka. Ale wydaje mi się, że tutaj to jest właśnie minus. Natomiast jak jesteście na takim dużym królestwie, gdzie te bole są olbrzymie i często w ogóle nie kontrolujecie swoich marszy, albo tak gracie na tych kropkach, albo no są takie bole, że po prostu chcecie jakieś tam obrażenia zadawać, no to obrażenia obszarowe to jest absolutna meta w takich miejscach, tak? Dlatego bardzo się ceni takich dowódców jak Zhuge Liang, jak Liu Che, no wszystkich tych, którzy mają obrażenia obszarowe i gdzieś tam szukamy. Mówi się, że jeżeli masz marsz, to w tym marszu powinny być obrażenia obszarowe, więc to podejście, o którym ja już też mówiłem kilka razy, że wydaje mi się, że jest szansa, że dowódcy kawalerii będą zadawać tylko obrażenia na jeden cel, się rzeczywiście sprawdza. Ale kurczę, jeśli na jeden cel, to dlaczego te obrażenia są takie niskie? Bo przecież, no wydaje mi się, no nic specjalnego. I szczerze powiedziawszy teraz, znowu jak popatrzymy na tych dowódców, których ostatnio dostaliśmy, no to łucznicy dostali Ashurbanipala, który jest naprawdę spoko w polu. Ja go używam cały czas w polu i powiem wam, wstydu nie ma. Wszystkich innych praktycznie wyrzuciłem w tej pierwszej czwórce moich dowódców. Jeśli chodzi o łuczników, jest Ashurbanipal, którego używam w polu. Piechota dostała Gorgo i Gorgo też jest naprawdę spoko, jeśli chodzi o walkę w polu. Bez żadnego wstydu można ją używać. Ja tam nie będę mówił teraz, czy są lepsze, czy gorsze opcje, ale na pewno ona gdzieś tam jest dosyć wysoko wśród tych dowódców, których w polu można używać i ona jest tutaj jak najbardziej daje radę i często, często ją tam gdzieś widzę w polu. A jak tak patrzę na tą Elinorę, no to ani w 5, ani w 9 mi ona nie pasuje pod pole. Ani nie ma tych obrażeń obszarowych, ani te umiejętności nic takiego wielkiego nie dają. Ani nie buffuje tych naszych innych marszy, które są dookoła, bo tylko ta umiejętność, którą ma w tym stylu, to ona działa tylko i wyłącznie w garnizonie. Ani nie ma tu żadnych debuffów na marsze inne, co przy tych innych dowódcach gdzieś tam jest. No moglibyśmy się tam gdzieś jakoś tego doszukać. Ja nie mówię, że przy wszystkich, ale przynajmniej jakieś albo statystyki, albo obszarowe, albo jedno, albo drugie. Tutaj to naprawdę, kurczę, wygląda słabo i <laughs> ciężko mi się za cokolwiek chwycić, tak żeby powiedzieć, no dobra, ale to tutaj ma fajne, to jest dobre, więc naprawdę wydaje mi się, że pod tym względem to jest słabe. Przez moment nawet myślałem sobie, że ta, nie ta, tylko tutaj ta trzecia umiejętność to będzie taki game changer, że wiecie, że ona będzie tak samo jak Joanna używać tych dodatkowych umiejętności i może, że są obie z Francji, to będą tak rzucały jedna za drugą, bach, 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 te aktywne umiejętności, ale jak sobie później przeczytałem, że to jest tylko w garnizonie, I tylko na takich zasadach, na jakich jest, no to jednak nie, jednak Joanna tutaj jest dużo, dużo lepsza. I szczerze, nie mam pojęcia, jakim kluczem się kierowali tutaj deweloperzy Rise of Kingdoms, skoro no naprawdę większość osób ma bardzo podobne zdanie. Czy to ktoś poszedł na urlop, ten co wiecie, zwykle myśli, jak tych tam dowódców zrobić, czy to nie było jakoś edytowane, konsultowane. Bardzo to jest dla mnie niezrozumiałe. Czy w ogóle wchodzimy znowu w taką erę, gdzie będziemy mieli nowych dowódców, ale jednak nie takich mocnych. Czy ten Belisariusz może będzie taki super mocarny, że nie mogli wstawić jeszcze drugiego dobrego dowódcy? Ciężko mi to jest wszystko ogarnąć. Wydaje mi się, że byłoby tu wyjście, żeby ona była lepszym dowódcą, gdybyśmy niektóre z tych jej umiejętności uwolnili, w sensie, żeby to nie były umiejętności, które byłyby tylko dostępne w garnizonie, to już byłaby jakaś większa szansa. Chodzi mi tutaj chociażby o tą trzecią i czwartą umiejętność, że to już mogłoby być coś. Druga rzecz, która wydaje mi się, że dobre, żeby się zmieniła, to są te obrażenia, które... Ja rozumiem, że kawaleria mogłaby mieć obrażenia na jeden cel i to by było spoko, no ale wiecie, no to muszą być większe obrażenia od wszystkich innych. To nie może być tak, że jedni mają obszarowe o wysokości tam 2000 czy nawet więcej, a tutaj mamy 2300, nie? No to już musi być co najmniej, nie wiem, 2500, może nawet przekroczyć tą granicę 3000 i pokazać, ok, nie ma obszarowych, ale macie za to naprawdę, kurczę, potężnego kopa, jak już uderzycie tymi obrażeniami. Ani jednego nie widzimy, ani drugiego nie widzimy. Większość graczy z kawalerii jest załamana tym, jak to wygląda. Szczerze, ja się też spodziewałem, że to będzie coś lepszego. A na razie jest tak, jak jest. Pewnie będziemy czekać na testy, jak już ci dowódcy się pojawią. Pewnie dużo osób będzie zainteresowanych, jak Belisariusz sobie działa w polu. Ja nie chcę na razie mówić, w kogo się opłaca inwestować, a w kogo nie, ale na pewno jakoś bardzo bym nie mówił o tym, żeby wiecie, żeby teraz nagle bardzo inwestować w jednego czy drugiego dowódcę. Wolałbym jednak chyba poczekać, bo dowódców kawalerii jak na razie mamy dobrych. Ci, którzy grają kawalerię, to pewnie będą brali tego Belisariusza. Możliwe, że wszyscy będziemy nim grali kiedyś, bo się okaże po prostu taki dobry, ale Elinora, nie wiem, czy ona w ogóle zaistnieje w tej grze. W sensie, że jest taka szansa, że ani nie zaistnieje w polu, ani nie zaistnieje w garnizonie, bo szczerze, jak tak porównuję ją z Janem Žižką, to nie wiem, czy ten Žižka koniec końców nie będzie lepszy od niej. No, że to jest głupie, no bo Žižka się już naprawdę dawno pojawił w tej grze. I nowy dowódca kawalerii z garnizonu, gdyby nie był lepszy od Jana Žižki, no to dla mnie to już by było mega słabe. No musi być ona w jakiś sposób lepsza od niego. Więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że rzeczywiście tak będzie, ale czy będzie w ogóle na tyle lepsza, żeby było warto w nią inwestować? To też jest pytanie. Žižka to też dowódca, którego nie mogliśmy używać w polu. Ach, naprawdę, nie jest to ciekawa historia, ale jeszcze Wam pokażę z ciekawych rzeczy. Ostatnio graliśmy Arkę, taką naprawdę Widzicie, jakie tutaj są numery, mieliśmy bardzo słabych przeciwników, ale chciałem wam pokazać, bo udało mi się wykręcić jak na razie chyba mój najlepszy raport tych dystansowych, bo tutaj, wiecie, staliśmy przy bramie i sobie strzelałem do nich, więc naprawdę spoko raporcik mi się udało tutaj wyhaczyć, ale to tylko tak jako bonus, więc pozdrawiam wszystkich graczy, którzy grają kawalerią. Mam nadzieję szczerze, że ja się tutaj jakoś mocno pomyliłem i że może jednak Elinora będzie dobrym dowódcą, przynajmniej do tego garnizonu, bo w polu raczej mi się nie wydaje, ale może też będzie. Mógłby ktoś powiedzieć, że a przecież ty jako łucznik to się super cieszyć, jak jest słaba kawaleria. Nie, powiem wam szczerze, ja się nigdy nie cieszę, kiedy w grze stają się jakieś takie rzeczy, które wydają mi się nie są dobre. Nie lubię, kiedy ludzie są niezadowoleni, w sensie takim, że właśnie teraz na przykład gracze kawalerii tak myślą, co to w ogóle ma znaczyć, nie? Nie lubię czegoś takiego, nie rozumiem. Wydaje mi się, że może to jest też związane z tym, że niedługo będziemy mieli, wiecie, dużo rzeczy do kawalerii. Nowa cywilizacja, powstaną jacyś nowi dowódcy, ale wiecie, dla większości graczy, co są w endgame, to taki dowódca nowy, który będzie w sezonie przygotowań dostępny, albo ta nowa cywilizacja, mogą się okazać w ogóle bezużyteczne, więc myślę, że większość graczy wolałaby po prostu dobrego dowódcę, a przede wszystkim dowódcę z obrażeniami obszarowymi do pola. A tego nie ma, więc czuję wasz ból. Dajcie znać, i co wy o tym sądzicie. A z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.